Koreańskie okręty podwodne dla Polski. Nie będę ściemniał w tej materii, jeśli chodzi o dane techniczne, w ogóle nie jestem specjalistą, ale jeśli chodzi o dane techniczne okrętów podwodnych, to chociaż mogę przytaczać suche fakty, to nie potrafię tego przekładać na takie rzeczy, które byłyby jakąś wartością dodaną. Tak, wszyscy wiecie, że jestem dużym fanem programu Orka, co oczywiste, ja go rozumiem troszkę inaczej niż większość ludzi, którzy uważają, że okręty podwodne to bronienie naszych szlaków handlowych, czy też naszego wybrzeża, naszych portów, naszej infrastruktury. Ja to widzę odwrotnie. Okręt podwodny ma służyć do przecięcia wrogich szlaków handlowych, zamknięcia jego portów i ograniczenia możliwości jego infrastruktury. Więc dlatego uważam, że okręty podwodne ze względu na swoje możliwości są w tej materii bardzo ważne. I dzisiaj porozmawiamy tak lekko nakreślę, ponieważ jeśli chodzi o takie techniczne rzeczy, to takie materiały jeszcze będą o tych okrętach, o których dzisiaj będę mówił, i tam będą suche fakty i troszkę tych rzeczy, których dowiedziałem się słuchając o wiele mądrzejszych ode mnie i zorientowanych w tym temacie. Tylko że warto wiedzieć, że grupa dziennikarzy z Polski została zaproszona do Korei, gdzie pokazywano im, jak przebiega budowa, montaż właśnie tych okrętów, które są proponowane nam w ramach programu Orka. Tak, tego programu, który właściwie trwa od ponad 25 lat, ponieważ chyba od 27 lat już szukamy następcy naszych okrętów podwodnych i jak widać idzie nam bardzo powoli. O, tak to może nazwijmy. I ci dziennikarze mieli szansę, ja tam nie byłem, nie należę do tego świata, do tej grupy tych ludzi, którzy są gdziekolwiek zapraszani. I oni mogli to zauważyć, więc myślę, że skoro tam byli, to teraz pojawi się więcej artykułów. Część z nich na pewno będzie też artykułami z dużą dawką wiedzy, część będzie podobna do tego materiału. I tak, jeśli chodzi o program Orka, to Korea, to znaczy dwie firmy z Korei proponują nam dwa rozwiązania. Jedno to jest KSS-III, czyli okręt podwodny będący już w pełni koreańskim okrętem. Nie wiem jak bardzo w pełni, ale to się często podkreśla, ponieważ KSS-1 i KSS-2 to były licencyjne okręty na licencji niemieckich okrętów podwodnych 209, 214, z tego co pamiętam.
A trójka to już ma być to rozwiązanie zupełnie ich własne. No i drugi okręt to oczywiście HDS 2300. Nie wiem, czemu HDS to mi się kojarzy z czymś zupełnie innym, ale to jest oczywiście skrót, zbitka trzech słów. I tak, KSS-III to okręt dosyć duży. Wyporność 3600 ton, długość 89 metrów z ogonkiem i on może być nawet dłuższy, może nawet mieć 95 metrów. I tutaj proponowana jest druga transza tych okrętów. Pierwsza transza to były okręty troszkę mniejsze i wyposażone w 6 pionowych wyrzutni rakiet, czy to manewrujących, czy to balistycznych. A ta dwójka, ta proponowana nam już druga transza ma mieć tych wyrzutni 10. Zapomnijcie o tym, że ktoś nam sprzeda balistyki, tak żebyśmy się zrozumieli, chociaż myślę, że i o czym często mówię, że to dla nas priorytet. Opracowanie, zdobycie, a najlepiej zdobycie i równolegle opracowywanie własnych balistyków to jeden z priorytetów. Możliwość uderzania głęboko na odległość 1,5, 2, 2,5 tysiąca kilometrów w głąb terenu przeciwnika to jest priorytet i no, jak wiemy, balistyki bardzo trudno jest zwalczać. Niesamowicie trudno. Więc dla nas to priorytet opracować własne. Może nie do końca na przykład na okrętach podwodnych, ale nośniki już mamy, czyli stary te o kilku osiach plus opracowanie takich, no to jest priorytet. O wiele nawet ważniejszy, bym powiedział, niż bezzałogowce o zasięgu ponad 1,5 tysiąca kilometrów. Ponad 1000 kilometrów już mamy. No ale wróćmy do okrętów podwodnych, bo znowu się rozgadam i znowu będzie materiał o zupełnie czymś innym. Nie zaprosiłem Was do wsparcia. Funkcja wspieraj. Komentarz z super podziękowaniem, Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Spójrzcie na mojego Xa, na społeczność tutaj na YouTubie, to jest bardzo ważne. Wracając do tego KSS-III, on jest duży. Podkreśla się, że on jest naprawdę duży. To jest jeden z tych większych okrętów podwodnych, jeśli chodzi o okręty konwencjonalne. Tutaj mamy możliwość zamontowania na nim baterii litowo-jonowych, co już jest takim dużym skokiem do przodu i pozwala na przykład operować tym okrętom przez chyba 20-21 dni pod wodą. To jest coś bardzo ważnego, że okręt nie musi się wynurzać, ponieważ wtedy jest najłatwiej go wykryć. Jak jest pod wodą, szczególnie w Bałtyku, który nie tylko jest brudny, ale charakteryzuje się dosyć ciekawymi składem tej wody i to, jak te warstwy poszczególnie się na siebie nakładają i na Bałtyku bardzo trudno wykryć okręt podwodny. Szczególnie konwencjonalny. Co ciekawe, zwykłe konwencjonalne okręty podwodne, gdy są pod wodą, są napędzane silnikami elektrycznymi.
No to można tak powiedzieć, są o wiele cichsze od okrętów atomowych. I w czasie manewrów dochodziło do bardzo ciekawych sytuacji, gdy zwykły, normalny okręt podwodny mógł podpłynąć pod ten atomowy. No, ale on ma ograniczenia, jeśli chodzi o bycie pod wodą, o zasilanie paliwem, to jest wiadomo. No tylko, że 20 dni pod wodą to już jest coś. Co jeszcze można powiedzieć? Baterie litowo-jonowe, możliwość zastosowania napędu niezależnego od powietrza, czyli API, czyli nie tylko mamy na przykład możliwość zastosowania baterii, które pozwalają okrętowi być pod wodą długo, ale też ten API, czyli coś, o czym kiedyś porozmawiamy. Tutaj muszę tylko sobie odnaleźć kilka rozmów, które przeprowadzili, które były nie tyle rozmów, co wypowiedzi, gdzie specjaliści o tym mówili. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. I dzięki temu ten okręt podwodny może operować pod wodą, bez dostępu do powietrza. O. Co bardzo ważne. Taką możliwość mają też inne okręty podwodne, które nam są proponowane, tak żebyście wiedzieli, ponieważ tu mamy różne opcje. Francuską, chyba hiszpańską, niemiecką i szwedzką. Nie wiemy, na co się zdecydujemy. I tak, duży okręt, tylko że często jego producenci podkreślają, że jest to okręt, który jednak operuje w warunkach jeszcze płytszych niż to, co mamy na Bałtyku. Nie wiem, ile w tym prawdy, to już jest sprawa dla specjalistów. Ogólnie ten materiał jest takim materiałem wyprzedzającym przed tymi materiałami, które pojawią się pewnie w najbliższym czasie ze strony tych dziennikarzy, którzy no jednak byli tam. Niektórzy nawet z tego żartowali, ale tak to wygląda. Ktoś chce coś sprzedać, to trzeba to zaprezentować, musi powstać odpowiednia ilość artykułów i tak robią chyba wszyscy. Nie wiem, nie należę do grona dziennikarzy tego typu. Drugi okręt jest to zupełnie nowa konstrukcja. HDS 2300. Aha, w przypadku KSS-III raczej nie ma mowy o produkcji w Polsce. Według strony tamtej jest to zbyt trudne, stwarzające zbyt dużo problemów i niestety spowodowało to by wzrost kosztów, byłoby to nieopłacalne, wydłużyłoby to czas dostawy, który i tak w najlepszym wariancie to rok 2000, przepraszam, ale coś mi do oczu wpadło. To rok 2030. Ale Nie ale, tylko to jest dosyć duże ograniczenie w mojej opinii. Drugi okręt, HDS 2300, jest zdecydowanie mniejszy. 2300-2500 ton, długość, mam ściągę, długość 72-84 metry i on nie ma już możliwości, nie ma tych pionowych wyrzutni. Niektórzy uważają, że to priorytet dla naszej marynarki. Ja też tak kiedyś uważałem, teraz uważam, że no niekoniecznie. Nośnik kołowy, własne balistyki pozamiatane. To by był priorytet dla naszej marynarki, gdybyśmy mieli głowicę A. To wtedy tak. To wtedy taki okręt podwodny jak KSS-III byłby priorytetem. No ale nie mamy tego typu narzędzi. O tym też kiedyś porozmawiamy, ale jest to temat bardzo niemile widziany i warto by było o tym kiedyś porozmawiać, że to nie jest takie łatwe, ale porozmawiamy o kiedyś. No i HDS 2300 jest okrętem mniejszym po pierwsze, czyli z zasady lepiej nadającym się na Bałtyk, ale to nie jest tak, że na Bałtyk nadają się tylko małe okręty podwodne. 2000, 2500, 2600 to nadal wyporność, no i te 70 kilka, 80 metrów to coś, co jednak powoduje, że te okręty u nas się odnajdą. Bałtyk nie jest wcale taki mały. To nie jest morze dla małych okrętów. Jeśli chodzi o okręty nawodne, to jest bardzo złe morze dla małych okrętów. No, te warunki, jakie na nim powodują, no jednak premiują większe jednostki, które po prostu sobie radzą z tymi jednak warunkami, jakie tam są, sztormy, wiatry. Nie jest to takie proste morze, jak się niektórym wydaje. Chociaż dla marynarzy wielkich wód wydaje się to takim jeziorkiem, którym w rzeczywistości wcale nie jest. I co tu powiedzieć o HS 2300? Tu jedną z najważniejszych informacji, jaką można o niej powiedzieć, że to jest zupełnie nowy projekt. I są te mniejsze HDS-ki, ale to jest zupełnie coś nowego. Też może mieć szereg nowoczesnych rozwiązań, też jest okrętem nowoczesnym i co najważniejsze, w mojej opinii priorytetowe, tutaj nawet jest według przekazów, które znalazłem nie tylko z ostatnich czasów, ale też sprzed na przykład kilku miesięcy, ponad roku, jest to, że ten okręt mógłby być produkowany u nas. Te okręty, nie jeden. Broń Boże kupić jedną sztukę, 3 to minimum. To by była gigantyczna zaleta. To chodzi o to, że jednak, jak zawsze powtarzam, wydajemy na coś w Polsce, to jednak ta firma płaci podatki, VAT swoim pracownikom i jeśli wydaliśmy na coś na przykład 100 milionów, to nawet do 60 milionów trafia z powrotem do naszego budżetu. A w mniej optymalnych warunkach na przykład 30. I to jest bardzo ważna sprawa, niesamowicie ważna sprawa.
Mniej wydamy na sprzęt, będziemy mogli mieć go więcej, albo łatwiej go po prostu będzie utrzymać. Nie mówiąc o tym, że HDS 2300 jest opcją zdecydowanie tańszą i w zakupie, i w utrzymaniu, nie mówiąc o tym, że gdyby doszło do produkcji u nas, to no, jednak byłoby to coś lepszego. Tak jak mówię często, lepiej mieć coś dobrego, ale produkowanego u nas, z czym możemy robić co chcemy, niż coś najlepszego, ale jednak droższego, bez pełnych praw i z dużymi ograniczeniami. Na przykład jeśli chodzi o części, co też jest niesamowicie ważne. A skoro mieczniki jesteśmy w stanie wyprodukować, a nawet jest tu opcja, żeby te wszystkie materiały potrzebne do wyprodukowania tych okrętów też to przenieść do Polski, nie widzę tutaj innej opcji. Czy są lepsze rozwiązania? Tak, w mojej opinii jeden z okrętów, który jest przystosowany bardzo dobrze do Bałtyku, jest lepszą opcją, chociaż jest to opcja z pewnego państwa, które nie zostanie wybrane. Z powodów takich, że jednak chociaż uważa się, że to jest ta opcja pro właśnie taka, to jednak no, opinia publiczna tego kierunku nie lubi. Jak jest, tak jest, nie oceniajmy. Ja tutaj nie będę zachwalał, ja wolałbym jakiegoś szwedzkiego czy też francuskiego, szwedzkie lub francuskie rozwiązanie, jeśli wiązałoby to się z przeniesieniem produkcji do nas. W przypadku mieczników się to sprawdza i to jest bardzo fajna sprawa. W przypadku okrętów podwodnych też to by było coś ważnego, nawet później w serwisie. A trzy okręty to dobry początek. Myślę, że potrzebowalibyśmy ich troszkę więcej. Zwłaszcza, że większość jednak tego transportu morskiego, tego naszego teoretycznie największego zagrożenia właśnie odbywa się przez Bałtyk. A to jest bardzo ważna rzecz i bardzo ważna zdolność, żeby móc samodzielnie, bez oglądania się na kogokolwiek, no, ten handelek, ten ruch przerwać. A nie, że no, ten kontenerowiec nie, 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 bo on jest gdzieś tam zarejestrowany. Nie. Jesteśmy zagrożeni, robimy to, co chcemy. To, co jest ważne dla naszego bezpieczeństwa. Tu niestety to nadal nam umyka. Bezpieczeństwo Polski jest priorytetem. I nie ma rzeczy ważniejszej. No. I chociaż ja nie byłem na tej, nie wycieczce, tylko to nie była wycieczka do Korei, tylko to była po prostu praca. Ja się nie dziwię tym dziennikarzom, że jadą. Taki mają zawód. No i każdy pojedzie i zdobędzie informacje, zdjęcia, To jest coś normalnego, chociaż kilka osób zwróciło na to uwagę, ale to się dzieje podobnież od zawsze. Ja nie jestem w tym środowisku, więc po prostu nie wiem. Mnie nikt nie chce zapraszać. Ciekawe jakby się, może w komentarzu by się ktoś ze mną, ale zdobyłby telefon spokojnie. Który z tych okrętów bardziej mi się podoba? Może tak kończmy ten materiał. Jeśli bym miał wybrać, to jednak HDS. Produkcja u nas. Te pionowe wyrzutnie, świetna sprawa, tylko że bez balistyków to nie to. Gdybyśmy mieli odpowiednie głowice, wiecie jakie, to tak, bierzemy w ciemno. I gdybyśmy mieli balistyki. Ale jeśli chodzi o cenę, jeśli o to, że nie będzie produkowany u nas i troszkę ta wielkość, tutaj w tej materii też to ma troszkę znaczenie, nie zawsze ten większy... No dobra, nie będę brnął w ten temat, ponieważ zmemizuje to ktoś ze znajomych. I dla mnie ten HDS jest taki troszkę fajniejszy. Tańszy w utrzymaniu, może nie posiadający tych zdolności, przenoszenia tych rakiet, ale no wolałbym te środki zaoszczędzone na tym, że będzie budowany, serwisowany w Polsce i jest po prostu tańszy, przeznaczyć na opracowanie własnego balistyka, nośnik i by naprawdę wystarczyło kasy i na opracowanie balistyka, i na wdrożenie tego do produkcji. A to dla mnie, według mnie jest priorytetem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że orka nie zostanie zamrożona na kolejne lata, ponieważ latka sobie lecą i można powiedzieć, ci, którzy są u władzy, oglądają się i mówią, tamci też nic nie zrobili, tamci też nic nie zrobili i od prawie 30 lat się nic nie dzieje. Chociaż wiemy, że to jest coś potrzebnego i marynarka nam jest potrzebna. Właśnie nie tylko, żeby chronić tego wybrzeża, tych portów, tej infrastruktury, co też jest ważne, ale w tej materii okrętów podwodnych ja powiem właśnie to. W moim zdaniem raczej chodzi o to, żeby no to przeciwnik się bał o swoje szlaki handlowe, porty, okręty, statki, wszystko. A jeśli chodzi o rakiety manewrujące, to można to przecież zrealizować poprzez odpowiednie torpedy, które też mogą to zrealizować, tak w obronie HDS-a. Cóż, ciekawe konstrukcje, konstrukcje troszkę inne i ciekawe podejście do chęci ich sprzedania, czyli na przykład my wam nie damy produkcji, ale ten okręt jest lepszy, my wam damy produkcję, chociaż tutaj troszkę mniejsze możliwości. Zobaczymy, co wyjdzie, byle podjęto decyzję.
Szwed, Niemiec, Francuz, Hiszpan, czy to, co mówiłem, byle została podjęta decyzja i tu priorytetem właśnie powinno być to, żeby jak najwięcej jednak powstało u nas. Nie wszystko musi powstawać u nas, to też nie jest tak, że na chama należy trzymać się tego, że musi coś być u nas. Nie zawsze to jest optymalne, ale w większości przypadków tak. I w tym przypadku myślę, że tak jest. Cóż, dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam ponownie. Dziękuję też za wsparcie, za polecanie, za dobre słowo, za komentarze. Zapraszam na kartę społeczności. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.